Barbara Oksińska, prosto z parkietu. Witam Państwa. Dzisiaj naszym gościem jest Paweł Strączyński, prezes Tauronu. Dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktor, dzień dobry państwu.
Przejął Pan stery w Tauronie w bardzo przełomowym momencie. Za chwilę będziemy mieć wielką reformę energetyki, ale też na tą reformę nie zgadzają się związki zawodowe. I pytanie jest takie, jak zarząd będzie próbował przekonać załogę do tej reformy i jak Pan myśli, dlaczego w ogóle w Tauronie jest największy opór?
Tauron oczywiście znajduje się w bardzo charakterystycznym punkcie na mapie gospodarczej Polski. Znajduje się przede wszystkim w regionie, który od wielu, wielu lat, dziesiątków lat, nawet ponad 100, jest związany z węglem, paliwem, które towarzyszyło ludzkości od zawsze i myślę, że nikt jeszcze 10-20 lat temu nie spodziewał się, że rozwód z węglem odbędzie się tak szybko. Dzisiaj rozwód węglem staje się faktem, bez względu na to, co myślimy my tutaj w Polsce. Komisja Europejska, Unia Europejska, przyjmując takie, a nie inne zasady polityki klimatycznej, dała wyraźny sygnał, że z węglem krajom Unii Europejskiej jest nie po drodze. To oznacza dla nas, że odwrotu od węgla nie ma. My musimy się do tego przystosować, czy tego chcemy, czy nie. Wszelkiego rodzaju tak zwane plany alternatywne. Dzisiaj rozwód z węglem staje się faktem. To jest spowodowane oczywiście przede wszystkim decyzjami Unii Europejskiej, która wyraźnie wskazała, że z węglem nam nie po drodze, nam, czyli wszystkim krajom członkowskim Unii Europejskiej. I jest to oczywiście bardzo trudne do zaakceptowania, szczególnie w regionie, w którym znajduje się Tauron, gdzie region ten, Śląsk i część Małopolski, również Dolny Śląsk, z węglem była związana od pokoleń, przecież od dziesiątków lat i trudno było, myślę, jeszcze 10-20 lat temu na serio rozpatrywać scenariusze, że rozwód z węglem nastąpi tak szybko. Dzisiaj, kiedy uprawnienie do emisji jednej tony CO2 przekroczyło już 50 euro, jego cena, a do końca roku ścieżki wskazują, że może to być nawet 70, powyżej 70 euro. Dzisiaj już nie mamy czasu na studia, na rozważania. My musimy podejmować działania już teraz.
Panie prezesie, jak w takim razie, jaki jest pomysł na to, żeby tą załogę przekonać do programu?
Tak jak wspomniałem, myślę, że ten niepokój strony społecznej jest głównie spowodowany tym, że dzisiaj nie ma jeszcze szczegółów, na czym to wydzielenie ma polegać. I z drugiej strony jest pewne niedowierzanie, że transformację energetyczną w Polsce da się przeprowadzić. Da się przeprowadzić w sposób bezpieczny, da się przeprowadzić w sposób kontrolowany i co najważniejsze, da się przeprowadzić bez likwidacji miejsc pracy, dotychczasowych miejsc pracy w energetyce. Na tym właśnie między innymi polega program związany z wydzieleniem aktywów, na tym polega utworzenie tego organizmu, który dzisiaj roboczo funkcjonuje jako Narodowa Agencja Bezpieczeństwa Energetycznego. To ma być podmiot w 100% kontrolowany przez Skarb Państwa, który z jednej strony zapewni bezpieczeństwo energetyczne kraju, to znaczy, że bloki węglowe będą pracowały w Polsce, będą pracowały aż do momentu wybudowania nowych mocy konwencjonalnych czy neokonwencjonalnych, w tym wypadku oczywiście bloków opartych na gaz, a docelowo na paliwo przyszłości, czy to będzie wodór czy amoniak, prawdopodobnie wodór i takie rozwiązania będziemy przygotowywali w planowanych inwestycjach przechodzenia na moce gazowe oraz cały szereg inwestycji związanych z energetyką odnawialną. A drugą częścią tej nowoczesnej energetyki konwencjonalnej będą elektrownie atomowe, będzie energetyka jądrowa. Ale pragnę tutaj podkreślić, że do momentu zbudowania nowych mocy konwencjonalnych bloki węglowe będą pracowały. A z drugiej strony, czyli z jednej strony zapewnienie bezpieczeństwa energetycznego, a z drugiej strony zapewnienie miejsc pracy, trwałości miejsc pracy tym pracownikom, którzy dzisiaj pracują w energetyce. I z naszych wyliczeń wynika, że w grupie Tauron co najmniej 70% pracowników doczeka wieku emerytalnego bez żadnych dodatkowych gwarancji, bez dodatkowych zapewnień. Doczekają ci pracownicy nabycia uprawnień emerytalnych i przejścia na zasłużoną emeryturę. Sytuacja w wydobyciu jest w ogóle charakterystyczna. Tauron Wydobycie jest częścią podpisanej czy parafowanej umowy społecznej dla górnictwa. Pamiętajmy też, że górnicy przechodzą na emerytury górnicze już po 25 latach pracy.
Gdzie mamy średni wiek w górnictwie między 40 a 50 lat, to jest naprawdę kwestia 10, może 15 lat, kiedy obecni pracownicy nabędą uprawnienia emerytalne. Natomiast, pani redaktor, musimy sobie jedną rzecz powiedzieć, takiej, której już nie będzie. Tą rzeczą jest, proszę państwa, że jeżeli ktoś dzisiaj decyduje się na podjęcie pracy w energetyce konwencjonalnej, takiej jakiej ona jest dzisiaj, czyli w energetyce węglowej, nie będzie już miał pewności przepracowania do emerytury. Ja często porównuję tę sytuację tak, jak było kiedyś w policji. Był dzień X, wszyscy zatrudnieni do dnia X nabywali uprawnienia emerytalne tam po 15, po 25 latach. Natomiast od dnia X przechodzili na, już przychodząc do policji, przychodzili na warunkach, na zasadach ogólnych. I tak samo musimy sobie powiedzieć, że będzie to miało miejsce w energetyce. Nie będziemy mogli.
A jeszcze chciałam zapytać w takim razie, bo rozumiem, że dla załogi będzie praca, dla dużej części załogi. A czy ta konstrukcja, ta formuła tej transakcji, to wydzielenie elektrowni węglowych razem z długami, jak się okazuje, czy wiele szczegółów jeszcze nie znamy, ale to już jest pewne, czy to będzie korzystne dla Tauronu?
Pani redaktor, dzisiaj Tauron nie ma zupełnie, ma zablokowane możliwości rozwoju. Absolutnie zablokowane ze względów przede wszystkim finansowych. Dzisiaj, czyli na koniec roku, wskaźnik zadłużenia netto do EBITDA w Tauronie oscylował w granicach 2,5, w zależności od tego, jak się liczy. Ten rok, tak jak patrzymy na prognozy cenowe, może się okazać, że wskaźnik zadłużenia netto do EBITDA dojdzie do tego bardzo ostrzegawczego poziomu 3,0. Co to oznacza? Oznacza to, że Tauron nie będzie miał żadnych możliwości zwiększania zadłużenia, to znaczy dla nas sztuką stałoby się utrzymywanie zadłużenia, obsługa zadłużenia na dzisiejszym poziomie. Nie ma mowy w takiej sytuacji o żadnym rozwoju. Tylko i wyłącznie wydzielenie aktywów węglowych razem z przynależnym do nich długiem odblokuje możliwości rozwojowe Taurona, odblokuje możliwości inwestycyjne, odblokuje możliwości zaciągania zobowiązania i budowania nowych mocy nowoczesnej elektroenergetyki, czyli bloków gazowych, których mamy zamiar do roku 2030 zbudować między 3 a 4 gigawaty i naszego uczestnictwa w budowie mocy w odnawialnych źródłach energii.
Mamy tutaj na myśli nasze własne projekty, czyli farmy wiatrowe, farmy fotowoltaiczne, ale mamy również na myśli nasze uczestnictwo w budowie morskich farm wiatrowych we współpracy z innymi spółkami Skarbu Państwa.
A jak szybko powinno się to wydzielenie aktywów odbyć? Jak długo Tauron może czekać? Bo rozmowy z Komisją Europejską mogą wcale nie być takie łatwe, mogą się przedłużać. Jak długo Tauron może czekać?
Tauron nie może czekać. Dla Taurona im szybciej zapadną decyzje, tym lepiej. My musimy, myślę, uświadomić też Komisji Europejskiej, że dzisiaj mamy stan wyjątkowy w polskiej elektroenergetyce. I o tym jasno trzeba sobie powiedzieć. Żadne możliwości importowe nie zapewnią bezpieczeństwa energetycznego kraju, tym bardziej, że jeżeli Niemcy zrealizują w rzeczywistości plan, o którym mówią, że będą zamknięte wszystkie elektrownie węglowe i wszystkie elektrownie atomowe, to oznacza, że ten naturalny kierunek importu energii, czyli z Niemiec, po prostu straci rację bytu. Jeżeli my byśmy zamknęli elektrownie węglowe w sposób niekontrolowany, tak jak mówią to absolutnie nieodpowiedzialne osoby z różnego rodzaju, nazwę to pseudoorganizacji, związanych z pseudoekologią, bo dla mnie żadnego związku z ekologią i żadnego związku ze sprawiedliwą transformacją to nie ma. To jest po prostu narażenie kraju na bezpośrednie zagrożenie bezpieczeństwa, bezpieczeństwa energetycznego. I dlatego powtarzam, mówiłem o tym też wielokrotnie, wydzielenie aktywów musi odbyć się w sposób kontrolowany, ale ono nie może odbyć się w spółkach, w koncernach energetycznych, dlatego że u nas sytuacja finansowa będzie powodowała, że te aktywa musiałyby być zamykane w sposób za szybki i niekontrolowany. Tylko ich obecność w Narodowej Agencji Bezpieczeństwa Energetycznego będzie zapewniała bezpieczeństwo energetyczne kraju i ich kontrolowane wyłączanie. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz.
Ale wiadomo już, że do NABE, wiadomo już, że do NABE nie wejdą kopalnie Tauronu. Co się w takim razie z nimi stanie?
Tak jak wspominałem, kopalnie Tauronu są częścią umowy społecznej dla górnictwa i Tauron Wydobycie nigdy nie był planowany jako część NABE. Tauron Wydobycie staje się częścią programu górniczego. Wszystkie przywileje, wszystkie mechanizmy, które zostały zapisane w umowie społecznej dla górnictwa, dotyczą również wszystkich pracowników Taurona Wytwarzanie.
I można by powiedzieć, że górnicy pracujący w Tauronie Wytwarzanie, ich przyszłość jest już znana, jest bezpieczna. Oczywiście zakładam, że Komisja Europejska wyrazi zgodę na mechanizmy przedstawione w umowie społecznej. Więc ten, kto już zna swoją sytuację w sposób praktycznie pełny, który wie, że te miejsca pracy do roku 2049, tak jak mówi umowa społeczna dla górnictwa, zostaną utrzymane, to są właśnie pracownicy Taurona Wytwarzanie. To są pracownicy dzisiaj grupy Tauron, którzy już doskonale wiedzą, na czym stoją i nie mają według mnie żadnego powodu do niepokoju.
No tak, ale co jakby w praktyce, gdzie te kopalnie trafią? Bo rozumiem, że nie pozostaną w grupie, skoro grupa już nie będzie miała elektrowni, no to po co jej kopalnie?
Nie, nie, kopalnie w grupie Tauron oczywiście nie zostaną. Kopalnie, czyli Tauron Wydobycie, docelowo trafi również do podmiotu tutaj wskazanego przez naszego głównego udziałowca, czyli Skarb Państwa. Czekamy właściwie tylko na informacje. Zielony zwrot Taurona to jest wydzielenie aktywów węglowych. Z tym, że to wydzielenie aktywów węglowych obejmuje również Tauron Wydobycie, Tauron Wytwarzanie i Nowe Jaworzno. Te podmioty wytwórcze trafią do Narodowej Agencji Bezpieczeństwa Energetycznego, a podmioty wydobywcze trafią do wskazanego podmiotu. Czy to będzie JSW, czy to będzie PGG, czy to będzie SRK, czy to będzie Węglokoks, czy to będzie inny podmiot.
Ojej, JSW to chyba by nie było szczęśliwe <laughs> za bardzo, gdyby usłyszało.
To myślę...
Ale w takim razie co dalej?
Ale pani redaktor, przecież kopalnia Brzeszcze dysponuje pokładami węgla koksującego i ja wcale nie wykluczam, że kopalnia Brzeszcze na przykład nie byłaby interesującym kąskiem dla Jastrzębskiej Spółki Węglowej.
Rozumiem, że...
W tej sprawie też będę chciał się jak najszybciej spotkać z zarządem JSW i zaproponować zainteresowanie tematem kopalni Brzeszcze, czy chociażby kopalni Sobieski. Dlaczego nie?
A to bardzo ciekawe, oczywiście, bardzo ciekawa deklaracja, ale co dalej? Rozumiem, że Tauron pozbywa się elektrowni, pozbywa się kopalń. Jaki jest plan na dalsze działanie spółki? Właściwie co zostaje?
Tak, pani redaktor, ale pani redaktor, właśnie zostaje prawie cała EBITDA, czyli grupa dzieli się praktycznie na pół, zostaje dystrybucja najlepsza w Polsce, zostaje obrót najlepszy w Polsce, zostają nasze spółki ozowe, głównie Tauron Ekoenergia i z odblokowanymi możliwościami rozwoju, z odblokowanymi możliwościami zaciągania zadłużenia na zielone inwestycje i na sieci dystrybucyjne.
Czyli dystrybucja głównie. Mhm.
Grupa Tauron po pierwsze będzie budowała, tak jak wspomniałem, 3 do 4 gigawatów mocy w gazie z docelowym repoweringiem na wodór i chcemy uczestniczyć w kolejnych projektach budowy morskich farm wiatrowych oraz chcemy budować, szczególnie tutaj na terenie Śląska, na terenie Dolnego Śląska, na terenach, których jest naprawdę dostatek, na terenach pogórniczych, chcemy budować farmy wiatrowe i farmy fotowoltaiczne. I to myślę, pani redaktor, co również jest godne podkreślenia, jeżeli nie będzie wydzielenia aktywów, oczywiście grupa Tauron te aktywa eksploatowałaby dalej, na pewno eksploatowałaby je dużo krócej niż można by je było eksploatować w Narodowej Agencji Bezpieczeństwa Energetycznego, ale też musimy sobie to wprost powiedzieć, dalsze koegzystowanie z węglem spowoduje, że grupa Tauron nie będzie elementem transformacji energetycznej Polski. Dlaczego? Dlatego, że nie będzie miała na to pieniędzy. I to będzie oznaczało, że wyprzedzą nas wszyscy, wyprzedzą pozostałe spółki Skarbu Państwa, których aktywność będzie dużo większa, ale wyprzedzą nas również inwestorzy prywatni, czy to polscy, czy zagraniczni. To oni zbudują nowoczesną energetykę, nie oglądając się w ogóle na grupę Tauron i na czy stronę społeczną, czy na zarząd grupy Tauron, a my jako Tauron po prostu zostaniemy z przysłowiową ręką w nocniku. To będzie oznaczało, mówię to wprost i z pełną świadomością, to będzie oznaczało w niedalekiej przyszłości koniec grupy Tauron.
Wspomniał Pan o blokach gazowych. Czy te 3-4 gigawata mocy w gazie to będzie w ramach transformacji obszaru ciepłowniczego? Czy to będą zupełnie nowe bloki postawione gdzieś, nie wiem, obok węglowni?
Nie tylko. Główny nacisk będziemy kładli na wytwarzanie energii elektrycznej. Dlaczego? Właśnie dlatego, że te nowe źródła gazowe, które będą stanowiły o bezpieczeństwie energetycznym kraju i bezpieczeństwie wytwarzania, muszą być przede wszystkim nastawione na wytwarzanie energii elektrycznej przez cały rok, a nie tylko w tak zwanym sezonie grzewczym. Dlatego idziemy zdecydowanie.
A znane są w takim razie lokalizacje? Czy znane są już lokalizacje tych bloków gazowych?
Tak, oczywiście lokalizacje są znane, to będą Łaziska, to będą na pewno Katowice, to będzie Jaworzno, nie wykluczamy Sierszy i nie wykluczamy, oczywiście pod rozwagę kolejne źródła w Bielsku Białej i Siersza, Łagisza, Praktycznie wszędzie tam, gdzie dzisiaj stoją moce konwencjonalne. Na pewno całe ciepłownictwo, to też dużo czasu na to nie zostało, ale całe ciepłownictwo zostanie przestawione na gaz. Nie ma innej drogi dla ciepłownictwa. Tak jak wspominałem już wielokrotnie, docelowo zapewne na wodór, ale dzisiaj paliwem przejściowym będzie gaz.
To jeszcze na koniec zapytam o strategię, bo wiem, że zarząd pracuje nad strategią. Kiedy możemy ją poznać?
Strategię, właściwie pracujemy nad aktualizacją strategii. Strategia Zielonego Zwrotu Taurona została przecież już opublikowana niespełna 3 lata temu. Dzisiaj ta strategia wymaga odświeżenia, wymaga aktualizacji, chociażby ze względu na to, że procesy negatywne w energetyce bardzo przyspieszyły i zielony zwrot musi być realizowany dużo, dużo szybciej. I przede wszystkim w strategii zostanie zapisane, że warunkiem sine qua non realizacji tejże strategii będzie właśnie wydzielenie aktywów węglowych do osobnych podmiotów. Bez wydzielenia, też mówiłem o tym wielokrotnie, ale myślę, że za każdym razem należy to podkreślać, bez wydzielenia nie ma mowy o realizacji strategii zielonego zwrotu i będzie to po prostu taka egzystencja, tylko i wyłącznie egzystencja i następnie rozpoczęcie okresu schyłkowego.
A wiadomo już, kiedy będzie publikacja strategii?
Tak, to znaczy wiadomo, na pewno będziemy chcieli opublikować nową strategię najpóźniej do końca tego roku. Ale mam nadzieję, że uda nam się to szybciej.
Dziękuję bardzo. Naszym gościem był Paweł Strączyński, prezes Tauronu.
Dziękuję bardzo.